Witam serdecznie wszystkich w kolejnym odcinku poświęconym odbiornikom S D R Play. Dzisiaj chciałbym pokazać efekt, jaki występuje w pewnych sytuacjach podczas odbioru emisji A M. Są to konkretne przypadki. Być może już to zauważyliście. Także trzeba zwrócić na to uwagę, bo czasami no, można pomyśleć, że urządzenie nam się uszkodziło. Sprawdzone jest na kilku egzemplarzach, w każdym to występuje. Jeżeli macie jakieś doświadczenia z tym tematem, jakieś pomysły, dlaczego tak jest, to proszę o komentarze tu pod filmem lub na stronie facebookowej tego kanału. Zapraszam również do subskrypcji kanału na YouTubie. Będziecie otrzymywali wtedy powiadomienia o nowych filmach, których tutaj zapewne nie zabraknie zarówno w temacie S D R Playa, jak i wielu, wielu innych mm, dziedzin elektroniki. Więc zaczynajmy do testu. No, musimy test przeprowadzić na żywym organizmie, czyli odbierając konkretne sygnały. Jednym z takich źródeł w mojej okolicy silnego sygnału A M jest częstotliwość zbliżania. Także chwilę posłuchamy, popatrzymy, co się dzieje i zaprezentuję, jak to wygląda. No, oczywiście ruch jest jaki jest.
Ryanair three one six six, turn right, direct Simba.
Right, Simba, Ryanair three one six six.
Lot six Alpha Golf, contact radar one three zero eight seven five, dziękuję.
three zero eight seven five, dzięki, cześć, lot six Alpha Golf.
No, mieliśmy pierwszą transmisję, bezproblemową jak widać, bez zniekształceń, prawidłowa A M-owa transmisja. Ustawienia jakie mamy: A G C na fast, szerokość sześć kiloherców, tryb A M, włączony filtr wygładzający typu A M soft filter, wyłączona redukcja szumów, włączony notch, tryb low I F, wzmocnienie maksymalnie.
Lot five one four, expect five zero track miles, descent altitude seven thousand feet by Q N H nine nine five.
Jak słyszymy, wszystko idzie bez problemów.
Descent seven thousand, Q N H nine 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 five, copy lot uh, five one four.
Więc przełączamy w tej chwili na tryb zero I F.
Eight Kilo, contact radar one three zero
Departure lot uh, six four Alpha, good afternoon, climbing passing two thousand six hundred, um, Ximba six Delta.
Lot six four, uh, Alpha Warszawa Approach, dzień dobry, radar contact, climb altitude six thousand feet initially.
Climbing uh, altitude six thousand feet, lot uh, six four Alpha.
Approach lot nine Echo Mike, crossing one eight zero, descending one hundred with India.
Lot nine Echo Mike, weather information
No już pierwsze zakłócenia się pojawiły, właściwie zniekształcenia.
uh, flight level one hundred.
Descending one hundred, lot nine Echo Mike.
No i w tej transmisji też już były zniekształcenia mocno słyszalne i zapewne będzie ich się pojawiać coraz więcej. No ale niestety musimy poczekać na transmisję. Jeżeli będą zbyt długie przerwy, oczywiście to wytnę, no bo oglądanie pustego ekranu i słuchanie ciszy to chyba nie należy do najciekawszych rzeczy.
six four Alpha, proceed direct Ximba, climb flight level two three zero.
Direct to Ximba, climbing flight level two three zero, lot six four.
Widzimy ten sygnał mocno przesunięty, jeśli chodzi o częstotliwość z tego samolotu.
Station six ago.
Seven zero one, we understand, I L S zero eight.
N R seven zero one one, uh, local Q N H is nine nine five, contact Modlin Tower one two three decimal nine.
No i tu mieliśmy już, no tu mieliśmy praktycznie nieczytelną transmisję.
Warszawa Approach, dzień dobry, lot seven Charlie Bravo, descending level one hundred, inbound M K E D.
Lot seven Charlie Bravo, Warszawa approach, dzień dobry, weather information India is correct, continue cleared.
Continue, lot seven Charlie Bravo.
three one six six, climb flight level three one zero.
Także jak widzimy, zależy to od modulacji siły sygnału.
Contact tower one.
Większość tutaj transmisji było zniekształconych. Zmienimy teraz o sto kiloherców częstotliwość oscylatora lokalnego i wrócimy do odbioru tej samej częstotliwości. Czyli dalej jesteśmy w trybie zero I F i zobaczmy, co się teraz dzieje. No jak zwykle musimy poczekać.
Approach lot five Lima Whiskey, dzień dobry, two thousand climbing six thousand.
Lot five Lima Whiskey, Warszawa approach, dzień dobry, Resort contact, climb flight level two three zero.
Climb to flight level two three zero, lot five Lima Whiskey.
No już po pierwszej, po pierwszej transmisji słyszymy, że zupełnie inaczej to działa.
Dzień dobry, two zero two, descending one hundred.
Uh, nine two zero two Warszawa approach, dzień dobry, weather information, weather information India is correct, descent level one hundred.
India on board, lot uh, nine two zero two.
Lot nine Echo Mike, descent altitude seven thousand feet by Q N H nine nine five.
Uh, seven thousand by Q N H uh, nine nine five, uh, nine Echo Mike.
Lot nine Echo Mike, uh, affirm.
I znowu mamy częstotliwość oscylatora taką samą jak częstotliwość odbioru i znowu te same zjawisko występuje. Jeszcze jedna próba. Różnica pięćdziesiąt kiloherców.
To środek.
N R three one six six, contact radar one three zero decimal six two five.
One three zero six two five, Ryanair three one six six.
No i sygnał odbierany bez problemów.
Uh,
Wracamy znowu.
on this frequency.
Te same częstotliwości.
Lot five one four, descent altitude three thousand feet.
three thousand feet, lot five one four.
Lot nine Echo Mike, descent altitude five thousand feet.
Descending five thousand, nine Echo Mike.
I znowu transmisja nieczytelna. Przechodzimy jeszcze raz w tryb Low E F.
Zero decimal eight seven five, dziękuję.
One three zero eight seven five, uh, uh, lot six four Alpha, bye.
I wszystko wróciło do normy. Także to była taka krótka prezentacja występującego zjawiska w tych odbiornikach. I tak jak powiedziałem na początku, jeśli macie jakieś pomysły, skąd to się bierze, to zapraszam do komentowania. W tych filmach na razie pokazuję pewne rzeczy, które w tych odbiornikach się dzieją, takie bardziej niepożądane. Jak ten cykl będzie miał już parę odcinków, będzie parę wyjaśnień może. Postaram się wtedy nagrać wyjaśnienie tych zjawisk, jeżeli rzeczywiście coś takiego będziemy mieli i dojdziemy do przyczyn ich powstawania. Także w jednym z filmów opiszemy przyczyny tego wszystkiego, co w tych filmach na razie tylko i wyłącznie pokazuję, bez zagłębiania się w przyczyny. Także dziękuję jeszcze raz za obejrzenie filmów. Zapraszam do subskrypcji i również do obejrzenia kolejnych filmów, jakie na tym kanale się pojawią.